Jesteśmy na stoisku firmy E dwadzieścia jeden w Barcelonie podczas targów Labelexpo. O nowościach i korzyściach związanych z wdrożeniem tych systemów do drukarni będę rozmawiała z Gosią Szczotką z firmy C M C Consulting. Dzień dobry, Gosiu.
Dzień dobry.
E, powiedz proszę, bo E dwadzieścia jeden oferuje różne systemy dozowania, od kompaktowych, e, po przemysłowe, ale nie tylko. W ofercie firmy jest też, e, oprogramowanie, z tego co wiem. Dla jakich drukarni przeznaczone są poszczególne rozwiązania?
Rozwiązania E dwadzieścia jeden, które implementujemy w Polsce i nie tylko, są rozwiązaniami dla drukarni fleksograficznych, offsetowych, rotograwiurowych. Systemy dozowania mogą działać w technologii U V, konwencjonalnej, wodnej, rozpuszczalnikowej. Zatem mamy całe spektrum rozwiązań dla różnych technologii druku. Każdy system, niezależnie od wielkości, wspieramy oprogramowaniem DOSIS, które pozwala na zarządzanie gospodarką magazynową w całej drukarni, lokalizacją farb, wykorzystaniem farb resztkowych oraz umożliwia podłączenie systemu z systemem E R P drukarni, dzięki czemu mamy pełną informację na wszystkich etapach produkcji co do jakości, czystości, powtarzalności wykonanej farby.
No to jak już jesteśmy przy tego typu tematach, to jakie realne korzyści i, jak zakładam, też oszczędności, e, mogą uzyskać drukarnie, wdrażając takie systemy?
Przede wszystkim mogą być niezależne od dostawców farbiarskich, dzięki czemu kupują osobno system, osobno negocjują ceny komponentów bazowych, co pozwala na obniżenie kosztu kilograma wykonanej farby przy zachowaniu najwyższej powtarzalności, ponieważ recepturę tworzymy u siebie w laboratorium. Jesteśmy w stanie ją iterować, poprawiać i wykonywać finalnie e, poprzez e, maszyny do dozowania, które dozują z bardzo wysoką dokładnością zero przecinek jeden grama, niezależnie od technologii zadruku, co zapewnia bardzo wysoką powtarzalność e, wykonywanej farby. Podłączenie systemów dozowania e, do urządzeń pomiarowych, na przykład X-Rite, daje nam możliwość mierzenia farb resztkowych, które wracają z produkcji, ich czystości pod kątem dalszego wykorzystania zwrotnego przy wykonaniu farb w kolejnych produkcjach. No i pozwalają na najwyższy poziom powtarzalności odwzorowania barw w momencie wznowień, stosując te same receptury, które są podłączone z systemem laboratorium Ink Formulation za pomocą funkcji Balance.
I to wszystko, jak rozumiem, daje oszczędności realne, prawda? Bo mo-
To wszystko daje oszczędności na poziomie trzydziestu do czterdziestu pięciu procent w cenie kilograma wykonywanej farby versus gotowa farba zamawiana od dostawcy.
Super. E, Na stoisku prezentujecie też nowy system X S Distint. Co go wyróżnia i dlaczego warto go zobaczyć?
X S Distint jest świetnym systemem dla drukarni dwu-, trzy-, czteromaszynowych, fleksograficznych, wąskowstęgowych U V, których Potrzeba, zapotrzebowanie na farbę jest w okolicach trzech, dwóch, pięciu kilogramów dla pojedynczej produkcji, czyli małych. To jest system, do którego można podłączyć szesnaście komponentów bazowych w małych puszkach, trzykilogramowych oraz większe hoboki lub stulitrowe puszki z transparentem, dzięki czemu mamy zautomatyzowany system do mniejszych produkcji, który również daje nam możliwość zagospodarowania magazynowo farbami, reprodukcją farb resztkowych i tak dalej. Zatem daje nam możliwości dużego systemu, a jest świetny dla rozwiązań w małych firmach, gdzie produkcja i zapotrzebowanie na farby spotowe nie przekracza w skali roku dwóch i pół tony.
Okay. C M C Consulting to nie tylko y, dystrybucja tych rozwiązań, które widzimy tutaj na stoisku, to nie tylko dystrybucja marki E dwadzieścia jeden, ale też y, wspieracie drukarnie we wdrożeniach i w y, standaryzacji. Na jakie dodatkowe korzyści mogą liczyć klienci w Polsce, którzy zdecydują się na takie systemy?
My zaczynamy wszystkie nasze wdrożenia w drukarniach, między innymi fleksograficznych od audytu, w trakcie którego analizujemy wszystkie etapy produkcji poligraficznej, dzięki czemu dobieramy rozwiązania i standaryzacji, i optymalizacji procesu druku, i systemów, które są uzupełnieniem naszych ofertów, systemów dozowania, które są rzeczywiście dostosowane do obecnych i przyszłych potrzeb drukarni. Natomiast do standaryzacji podchodzimy i optymalizacji w sposób całościowy, dzięki czemu dbamy zarówno o wdrożenie standaryzacji zadruku C M Y K, jak i o wdrożenie Pantone Certified Printer Program, czyli metody reprodukcji barw spotowych na wszystkich etapach produkcji, która jest najbardziej optymalna, e, daje nam najmniejsze zużycie surowca, czasu setupu dzięki całemu obiegowi i kontroli barwy na wszystkich etapach produkcji. Zatem zachęcamy do kontaktu. E, audyt z naszej strony zawsze może odbyć się w sposób bezpłatny. E, myślę, że mamy dużo do zaoferowania wielu drukarniom w Polsce.
Hi, I am Jose Cortés from E twenty-one. I do invite to visit uh, our stand with an, our dealer, uh, C M C in Poland.